Wybory. Słowo, które powinno coś znaczyć. Ale nie w Polsce 2025. Tutaj wybory to tylko finał tragifarsy. A zaczęło się tak niewinnie. Kawalerki, tęcze, Prince Polo i snusy. Kampania pełna symboli bez znaczenia i gestów, których nikt nie pamięta. Tak pusta, że nawet propaganda nie miała się czego uczepić. Trzaskowski zbyt ostrożny, żeby porwać. Zbyt europejski, żeby wzruszyć. Zbyt wykalkulowany, żeby uwierzyć. Nawrocki zbyt radykalny, żeby zjednoczyć. Zbyt oderwany, żeby zaufać. Zbyt głośny, żeby usłyszeć ludzi. 38 milionów obywateli, a na końcu dwaj kandydaci, którzy lepiej wypadają w nagłówkach niż w prawdziwym życiu. Nie pytaj mnie, na kogo zagłosuję. Pytaj, dlaczego nikt nie chce, żebym miał naprawdę wybór. To nie demokracja. To spektakl. I niestety bilety są obowiązkowe.